Cześć, a dzisiejszy odcinek poświęcimy na wykonanie researchu na temat smartfonu Realme dziesięć. W nagraniu przede wszystkim opowiemy sobie o aspektach technicznych tego sprzętu, porozmawiamy o ciekawostkach, cenie i opiniach. Nie zabraknie także omówienia wielu kluczowych informacji dotyczących tego produktu. Jeżeli zatem zastanawiasz się nad zakupem właśnie tego urządzenia, to obejrzyj to nagranie do samego końca, aby poznać jak najwięcej wiadomości na temat tego smartfonu. Zanim jeszcze przejdziemy do meritum, to pamiętaj o tym, aby kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować mój kanał, a wszystko oczywiście po to, aby pozostać na bieżąco z moimi nagraniami, które publikuję właśnie na tym kanale. Dobrze, a zatem przejdźmy sobie teraz już do szczegółów. Zacznijmy sobie od ceny tego produktu, bo myślę, że jest to jeden z głównych atutów tego urządzenia, a to z tego względu, że cena tego smartfonu w sklepach z elektroniką jest naprawdę atrakcyjna. Mowa tutaj o cenie rzędu około tysiąca złotych, a zatem myślę, że jak na smartfon z taką specyfikacją techniczną jest to naprawdę niezła cena. A jeżeli chodzi właśnie o dane techniczne, no to tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę na ekran. Jest to ekran, który ma sześć przecinek cztery cala, który wykonany został w technologii AMOLED i który oferuje odświeżanie, czy też częstotliwość odświeżania ekranu na poziomie dziewięćdziesięciu herców. Co do spraw związanych z wyświetlaczem, tutaj dodam jeszcze, że ekran ma rozdzielczość wynoszącą tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli. Jest oczywiście rozdzielczość Full H D, a zatem dość atrakcyjnie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi o ten konkretny aspekt. Jeżeli chodzi o kwestie związane z pamięcią, no to przede wszystkim warto wspomnieć tutaj o tym, że smartfon wyposażony został w osiem gigabajtów pamięci RAM, co oczywiście ma za zadanie zapewnić odpowiednią szybkość pracy i dać użytkownikom możliwość płynnego korzystania z różnego rodzaju gier i aplikacji. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię pamięci wbudowanej, no to w urządzeniu znalazło się sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej, a zatem myślę, że jest to dość wystarczająca ilość dla użytkowników. Jeżeli chodzi natomiast o aparaty, jakie znalazły się w urządzeniu, no to wśród nich jest aparat tylny z rozdzielczością pięćdziesiąt plus dwa megapiksele, jak i również aparat przedni z rozdzielczością szesnastu megapikseli. Do tego warto też wspomnieć o akumulatorze, który posiada dość sporą pojemność, ponieważ jego pojemność wynosi aż pięć tysięcy miliamperogodzin. Całość oczywiście uzupełnia cieszący się dobrą opinią procesor MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, który jest ośmiordzeniowym procesorem z częstotliwością taktowania na poziomie dwa kropka dwa gigaherca. Jeżeli chodzi natomiast o ciekawe rozwiązania, które znalazły zastosowanie właśnie w tym urządzeniu, no to wśród nich na pewno warto wskazać funkcjonalność Dual SIM, jak i również opcję N F C czy możliwość korzystania z czytnika kart pamięci. W kwestii komunikacji urządzenie posiada możliwość korzystania z takich technologii jak Wi-Fi, L T E czy z Bluetootha w wersji pięć kropka trzy, a zatem dość kompleksowo zadbano właśnie o tę kwestię w urządzeniu. Co do parametrów fizycznych, no to produkt posiada zaledwie siedem przecinek dziewięćdziesiąt pięć milimetrów grubości, około siedemdziesiąt trzy przecinek trzy milimetrów szerokości i około sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć milimetrów wysokości. Do tego waga urządzenia to zaledwie około sto siedemdziesiąt osiem gramów, a zatem trzeba powiedzieć, że pod tym względem również się to nieźle prezentuje. A z dodatkowych informacji wspomnę może jeszcze o systemie operacyjnym, ponieważ właśnie w tym smartfonie znalazł się system operacyjny Android dwanaście, który jest już pewnego rodzaju standardem, jeżeli chodzi właśnie o smartfony. Może odejdźmy sobie teraz na chwilę od kwestii technicznych i przyjrzyjmy się temu, jak to wszystko prezentuje się, jeżeli chodzi o opinię. No i generalnie w internecie znaleźć można szereg bardzo pozytywnych wypowiedzi i opinii dotyczących tego produktu, wśród których chwali się smartfon Realme dziesięć między innymi za bardzo atrakcyjną cenę, za możliwość długiego czasu pracy na baterii, jak i również za bardzo atrakcyjny wygląd tego urządzenia. A skoro jesteśmy już przy sprawach związanych z wyglądem, no to tutaj tylko wspomnę o tym, że Realme dziesięć dostępny jest w różnych wariantach kolorystycznych, natomiast myślę, że takim standardowym wyborem pewnie będzie kolor czarny, a zatem jak sam widzisz, dość nieźle się to wszystko prezentuje, jeżeli chodzi właśnie również o opinię. Natomiast ja też jestem ciekaw Twoich doświadczeń, Twoich spostrzeżeń na temat Realme dziesięć. Koniecznie napisz o nich w komentarzu, jeżeli masz jakieś swoje własne, indywidualne przemyślenia dotyczące tego produktu. A tymczasem to było wszystko w kwestii smartfonu Realme dziesięć. Ja przypomnę Ci tylko, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, znajdziesz też tam szereg ciekawych ofert na temat właśnie tego urządzenia, a wszystko po to, żebyś po prostu miał okazję dowiedzieć się jeszcze więcej wiadomości i szczegółów na temat tego konkretnego produktu. A tymczasem to było na tyle, dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i oczywiście mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych nagraniach.